Po przygodach na śródziemnomorskiej Rivierze w Luca oraz w kolumbijskim magicznym miasteczku Encanto przyszedł czas na Chinatown w kanadyjskim Toronto. Porozmawiajmy o filmie animowanym Disneya i Pixara Turning Red, a po polsku To nie wypanda. 13-letnia Meilin Lee jest przykładną córką i uczennicą, ale pewnego ranka po konfrontacji pełnej zażenowania budzi się jako ogromna czerwona panda. Okazuje się, że to rodzinne dziedzictwo, które przed wiekami zostało ofiarowane przez bogów, aby kobiety z rodziny Lee mogły chronić swoich bliskich. Z czasem jednak dar zamienił się w klątwę, a jedynym sposobem, aby ją złamać, jest magiczny rytuał. Mei Mei, jak nazywają ją bliscy, wraz ze swoimi przyjaciółkami jest wielką fanką boys bandu Four Town, który już niedługo ma odwiedzić Toronto. Rodzice jednak nie pozwalają grupie trzynastolatek wybrać się na koncert, więc biorą sprawy w swoje ręce. Po kryjomu buntują się i postanawiają zebrać pieniądze, wykorzystując przy okazji reputację czerwonej pandy Mei Mei. Co ciekawe, akcja tego filmu dzieje się w 2002 roku, co usprawiedliwia użycie konceptu koncertu boybandu przyjeżdżającego do miasta jako celu głównej bohaterki. Ale to bardzo ciekawe umiejscowienie tej historii pokazuje nam o wiele więcej z zapomnianego już trochę okresu przełomu wieków i tego, jak wyglądała wówczas kultura popularna. Jest to świadomy wybór reżyserki tego filmu, czyli Do Mi Shi, która w 2002 roku miała 13 lat i również jest Kanadyjką chińskiego pochodzenia, która wychowywała się w Toronto. Meilin Lee, czyli Mei Mei, to nasza główna bohaterka, overachieverka, która ma wiele zainteresowań i robi wszystko, aby zadowolić swoich rodziców. Nie tylko doskonale się uczy, ma mnóstwo aktywności pozalekcyjnych, ale również pomaga rodzicom w przydomowej świątyni poświęconej San Lee, czyli legendarnej założycielki rodu, która była połączona według legend z bóstwami. Mei Mei to postać, z którą zdecydowanie mogą się utożsamiać wszyscy młodzi ludzie żyjący w świecie zachodnim, a pochodzący z Azji Południowo-Wschodniej, którzy żyją pod presją swoich rodziców, którzy z jednej strony chcą dla nich jak najlepiej, ale z drugiej przekładają na nich swoje własne ambicje. Właśnie taką postacią na początku tego filmu wydaje się mama Mei Mei, czyli Ming Lee. Jest nadopiekuńcza, ale jednocześnie bardzo rygorystycznie podchodzi do życia swojej 13-letniej córki. Wraz z Ming Lee ważnymi postaciami są przyjaciółki naszej głównej bohaterki. Miriam, Priya i Abby. Miriam jest białą Kanadyjką, Priya to dziewczyna pochodzenia hinduskiego, a Abby jest z pochodzenia Koreanką.
Widzimy tutaj wyraźnie, jak różnorodna jest obsada tego filmu i to również działa na plus, bo w drobnych momentach możemy wyciągnąć te trochę stereotypowe, ale w większości przypadków bardzo trafne, kulturowe smaczki. Ukrytym antagonistą tego filmu ma być postać Tylera, czyli chłopaka, który cały czas próbuje uprzykrzyć życie Mei Mei. W finale okazuje się, że jest on tak samo zdezorientowany i samotny jak nasza główna bohaterka, ale przez większość fabuły to on popycha Mei Mei do podjęcia kolejnych działań i niekoniecznie słusznych decyzji. Ważnymi postaciami pobocznymi są chłopaki z boybandu Four Town oraz inny nastolatek Devon. Wszystko dlatego, że to właśnie na przykładzie tych postaci nasze dziewczyny pokazują swoje pierwsze zainteresowania płcią przeciwną i tendencje do fantazjowania o chłopakach. Dość istotna w finałowej części tej animacji jest babcia Mei Mei, czyli matka Ming. To również relacja babci i mamy w finale pokazuje, jak ta klątwa związana z czerwonymi pandami od wielu pokoleń bardzo mocno nadszarpywała relacje w rodzinie Lee. Jeśli chodzi natomiast o to, jak ten film wygląda, po raz kolejny jest to wyżyna animacyjnych możliwości. Tak jak przy Luce byłem zafascynowany tym, jak przedstawiona została struktura wody i to, co działo się w podwodnych aspektach tej przestrzeni, tak w Encanto nie było zbyt wielu nowych szczegółów, którymi można byłoby się po raz pierwszy zachwycać. Tak tutaj w Turning Red, czyli To nie wypanda, po raz kolejny dochodzą nam nowe elementy, bo raz mamy oczywiście fantastyczne koncepty postaci, pięknie wyglądające, pełne koloru, bo kolorem przewodnim tej animacji jest oczywiście kolor czerwony. To, jak wygląda futro czerwonych pand, jest niesamowite, ale mnie urzekła inna rzecz. W wielu miejscach bardzo potrzebnych i tych mniej potrzebnych mamy zastosowanie trybu slow motion w animacji. I wygląda to fenomenalnie, szczególnie kiedy skupiamy się na drobnych elementach i szczegółach, które tak naprawdę niewiele znaczą, ale wyglądają fantastycznie. Najważniejszy w tym filmie jest oczywiście finał, który sprawia wrażenie monster movie z obecnością prawdziwego wschodnioazjatyckiego kaiju, a także, uwaga, promieniem wystrzeliwanym w niebo. Musi być nawet w animacji Pixara i Disneya. W finale jest jednak mnóstwo mistycyzmu oraz kultury Dalekiego Wschodu podszyte nastoletnim Zachodnim rozumieniem buntu i zmianami, które następują w młodych ludziach, kobietach, mężczyznach oraz tych na różnym miejscu spektrum płci fizycznej, psychologicznej i kulturowej. Oczywiście na końcu wszystkich łączy siła przyjaźni i razem śpiewają pop balladę boys bandu Four Town. Ciekawe jest to, jaką drogę przez ostatnie lata przeszły animacje Disneya i Pixara w kontekście przedstawiania fabuły. Bo są to animacje, które mają trafić przede wszystkim do młodych widzów, ale również do ich rodziców, aby pomogły o pewnych sprawach rozmawiać i pewne sprawy tłumaczyć. Dawniej mieliśmy oczywistego antagonistę, co do którego nie mogliśmy mieć żadnych moralnych wątpliwości. Natomiast teraz w historiach nie ma tak naprawdę złych bohaterów. Najczęściej są to niezrozumiałe intencje, które mogą sprawić, że postrzegamy kogoś jako wroga. Znów mam dla was te same przykłady, ale wydają mi się one również odpowiednie. W Luce mamy miasto, które bało się morskich potworów tylko dlatego, że ich nie rozumiało. W Encanto mamy natomiast upartą i niechcącą się zmienić Abuelę, próbującą chronić dziedzictwo, tradycje, wspomnienia oraz całą rodzinę. W To nie wypanda jest bardzo podobnie. Mamy presję rodziców i rodziny na bycie idealnym, na dbanie o tradycję i pasowanie do standardów wyznaczanych przez pokolenia, utrzymywanie tradycji rodzinnych i kultury, ale wszystko to ma podwaliny w trosce i próbie ochrony najmłodszego pokolenia. Próby ochrony przed światem, wyzwaniami, a także wewnętrzną presją, która może odcisnąć ogromne piętno na młodym umyśle. Ming chciała wszystkiego, co najlepsze dla swojej małej Mei Mei, ale egzekwowała to coraz większą presją i coraz większym naciskiem. Spowodowało to, że jej relacja z córką zaczęła się bardzo luzować, bo Mei Mei zaczęła się buntować. Tak samo wyglądała relacja matki Mei Mei, czyli Ming, z jej matką. Ming odepchnęła swoją matkę, bo nie potrafiła znaleźć z nią wspólnego języka. Niby przez klątwę, ale również przez strach przed rozczarowaniem swojej matki. Ten film mówi nam o tym, że musimy akceptować oczekiwania naszych rodziców i bliskich, ale nie zawsze musimy się z nimi zgadzać. Jesteśmy indywidualnościami, które mają swój umysł i muszą decydować same o sobie. Muszą wiedzieć, czego chcą, a w momentach, w których nie jesteśmy pewni, Mamy bliskich, którzy powinni zawsze służyć nam pomocą, chociaż wiemy, że nie wszyscy mogą liczyć na kochających bliskich. Tutaj na szczęście w finale wszystko się udaje, mamy piękny happy end. Muszę przyznać, że wiedząc, jakich sfer kulturowych dotykać będzie Turning Red, nie spodziewałem się, że będzie to tak świetnie napisana i zamknięta w prostej formie historia, która będzie angażować wiele pokoleń, jednocześnie pokazując dekadę historii XXI wieku, z której chyba nikt nie może być tak naprawdę dumny. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, że wybrałem się na seans To nie wypanda, a teraz czekam na wasze opinie. Co sądzicie o tym filmie, o jego przesłaniu, a także o tym, jak zmieniają się ostatnio animacje dla dzieci i nastolatków i o jakich rzeczach chcą nam powiedzieć. Tradycja czy nowoczesność? Starsze pokolenie, które walczy z młodym i tylko symbioza może spowodować, że wszystkim będzie żyło się lepiej. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym motywie i o całym filmie, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Trzymajcie się. Cześć!